Joannie Senyszyn. Oto co jej zarzucają kontrowersyjne wypowiedzi o żołnierzach wyklętych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Senyszyn opublikowała na Twitterze wpisy, w których określiła żołnierzy wyklętych jako bandy wyrzutków społecznych, nierobów i frustratów. W odpowiedzi na te słowa Stowarzyszenie Rodzin Żołnierzy Wyklętych oraz Reduta Dobrego Imienia złożyły przeciwko niej pozew o naruszenie dóbr osobistych, domagając się usunięcia wpisów, przeprosin oraz wpłaty zadośćuczynienia. Współpraca z Koalicją Obywatelską. Po opuszczeniu klubu Lewicy i dołączeniu do koła Polskiej Partii Socjalistycznej, Senyszyn została sfotografowana z instrukcją głosowania Koalicji Obywatelskiej. To zdarzenie wywołało krytykę ze strony byłych kolegów z Lewicy, którzy sugerowali, że jej działania są niekonsekwentne i mogą świadczyć o chęci dołączenia do innego ugrupowania politycznego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Instytut Ordo Iuris pozwał Joannę Senyszyn oraz Roberta Biedronia za ich wypowiedzi na temat Jana Pawła drugiego. Organizacja zarzuciła im zniesławienie i naruszenie dobrego imienia papieża. Senyszyn określiła te zarzuty jako mocno naciągane, kontrowersyjne wypowiedzi publiczne. Joanna Senyszyn jest znana z ciętego języka i mocnych wypowiedzi, które nieraz wzbudzały kontrowersje. Jej publiczne wystąpienia często budziły skrajne emocje, co przyczyniło się do jej wizerunku jako osoby prowokującej i wywołującej skandale. Warto zaznaczyć, że powyższe zarzuty i kontrowersje są częścią publicznej działalności Joanny Senyszyn i wynikają z jej aktywnego uczestnictwa w debacie politycznej. Ocena należy do Was. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrybujcie i komentujcie.